Witamy serdecznie. Wracamy dzisiaj z Autoklasiku z Radomska. Dzisiaj Fiat, pierwsza rocznica, jak go mam, czyli papierowa. I zobaczcie, podczas powrotu mamy tutaj niezłą sytuację. Za chwileczkę będzie dziewięćdziesiąt tysięcy oryginalnego przebiegu. Właśnie są same dziewiąteczki. I za chwileczkę mamy kolejną okazję do świętowania, czyli papierowa rocznica, dziewięćdziesiąt tysięcy przebiegu i dziesiąty zlot e, klasyków w Radomsku. Tak, dokładnie. A my za chwileczkę będziemy wracać do garażu, tam gdzie Fiat znowu będzie czekał na takie okazje, następne zloty klasycznego, e, klasyczne pojazdów, na którym będziemy gościć. E, Polecam nasz kanał YouTube, czyli Fiat sto dwadzieścia pięć P klasycznie. Tara, dziewięćdziesiąt tysięcy właśnie przejechało, więc najlepsze życzenia Fiaciku z naszej pierwszej rocznicy i byle do przodu. Pozdrawiam wszystkich subskrybentów kanału. Do usłyszenia i do zobaczenia.